Cześć, z tej strony Prozure i dzisiaj będziemy modelować Evil Mortiego w Blenderze razem z pomocą Photoshopa, bo jeszcze nie nauczyłem się kolorować, renderować i retuszować i tak dalej, wszystkiego w Blenderze, ale spokojnie uczę się. Nagrywam to parę dni po tym, jak nagrałem ostatni odcinek z Blendera, który wam się bardzo podobał, więc spokojnie, skill mi dużo nie wzrósł, ale się cały czas uczę. Modelujemy na pewno portal, na pewno Evil Mortiego, który będzie miał jakąś fajną pozę i może Pickle Ricka albo Ricka w jakiejś postaci. Zobaczymy, na ile mi starczy dzisiaj czasu, sił i kreatywności. Słuchajcie, zanim przejdziemy do odcinka, mam dla was poważny temat. Pewnie nie wiecie, raczej osoby z Discorda wiedzą, że często wy, jako moi widzowie, pisaliście do mnie z jakimiś akcjami charytatywnymi, jak ktoś był w rodzinie bądź ze znajomych po prostu na coś chory, bądź potrzeba było na coś pieniędzy. Ja zawsze starałem się z moich funduszy gdzieś z firmy dostarczać środki, przelewać po kilka stów i w ten sposób pomagałem. Długo była cisza z takimi tematami. Dowiedziałem się, że Wicka, pozdrawiam cię serdecznie, napisała do Wantego, czyli do mojego moderatora, który przekazał mi informację, że jej rodzice zbierają dla jej braciszka małego, ponieważ jest to 4,5-letni chłopczyk, chory na autyzm i chory na ataki padaczkowe. Zbierają na opaskę, która będzie wykrywać napady padaczkowe w nocy, tak żeby chłopczyk był po prostu bezpieczny. Słuchajcie, nie jestem w pozycji żadnej, żeby was prosić o pieniądze. Ja oczywiście swoje kilkaset złotych przesłałem. Macie w opisie link do zrzutki. Nie musicie nigdzie udostępniać filmu, bo nie o to chodzi. Po prostu prześlijcie ewentualnie komuś ze znajomych właśnie ten link, żeby udało się uzbierać te środki i żeby stan zdrowia chłopca był pod kontrolą. Tak jak mówię, wziąłem sobie to personalnie, bo sam choruję na wiele chorób przewlekłych i u mnie stany padaczkowe czy wstrząsy anafilaktyczne to naprawdę jest na porządku dziennym. Teraz jest troszkę lepiej, ale nieważne, o tym się dowiecie w Draw My Life. Teraz nie jest pora na żarty, ale tam wszystko powiedziałem. I z góry wam bardzo dziękuję za wszelką pomoc, bo myślę, że temat jest ważny. Kwota jest, myślę, w zasięgu wzroku. Ale nie ma co się smucić, wierzę, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku, a teraz lecimy do odcinka, czyli prosto do Blendera, w którym będę się męczył, a raczej bawił z projektowaniem Evil Mortiego. Lecimy do odcinka. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w Blenderze. Oczywiście standardowy sculpting bierzemy, bo tylko to potrafię i tylko to ostatnio ogarnąłem. I teraz tak, ja sobie odpalę Evil Mortiego na boku. Słuchajcie, on był w tym kombinezonie. I teraz pytanie, czy robimy sobie jaja, czy nie. W sensie jaja ze mnie, bo moglibyśmy go zrobić w tej kapsule z tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Tylko czy ja to realnie jestem w stanie ogarnąć? Tu się zaczynają schody. Słuchajcie, najpierw zacznijmy od z wymodelowania może samego portalu, dobra? Sorry, mam dzisiaj jakiś taki, nie wiem, dużo energii mam, bo cały dzień dzisiaj spałem, ponieważ tak jak wiecie, doskonale byłem przeziębiony przez cały ostatni kurczę tydzień i o Jezus, dramacik był mocny, ale jest naprawdę, naprawdę dużo lepiej. Widziałem sporą ilość kreatywnych, konstruktywnych komentarzy. Ja wam bardzo dziękuję naprawdę, bo to mi pomoże się rozwinąć. I ja czytałem sobie te komentarze, więc spokojnie, tak jak mówię, to jest nagrywane kilka dni później, więc za dużo jeszcze nie miałem czasu, żeby się poduczyć, bo po prostu leżałem w łóżku zaziębiony i tyle. Portal Blender, dobrze, zapiszę jako, tak, super. I teraz tak, on ma takie spirale i mógłbym wziąć, to było rotate, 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 było coś takiego, nie? Ja nie używałem tego narzędzia ostatnio, ej, fajne jest.
Okej, Elastic Deform bardzo fajnie mi działa. Okej, teraz potrzebowałbym wytłumaczenia. <laughs> A mogę teraz zwiększyć ilość poligonów? Poczekajcie, ja to ostatnio robiłem. Tylko jak? Tutaj, ustawienia. Radius, alt, coś tam, coś tam. Normal radius, auto smooth miało być w ogóle tak, no właśnie, 0,5. O! Dobra, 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 czekajcie, coś tu się zaczyna powiększać. Mogę dać więcej tego? 100. 120. Okej, chyba im mniej, tym lepiej. 1. O, byczku, dobra, żyjemy. 5 pikseli dam wtedy. Dobra, teraz wyflatuję wszystko, żeby mieć na czym pracować. Dobra, czyli po prostu miałem za mało pikseli wtedy, żeby to miało ręce i nogi, rozumiem. Dobra, wygładziłem to sobie i teraz prawdopodobnie jak dam rotate'a, to będzie miało z czego zrotatować, bo te wszystkie tu elementy już są wygładzone, prawda? Zresztą pamiętajcie, to jest moja interpretacja, wiecie jak jest, nie? Zawsze delikatnie będzie inaczej. A teraz oczywiście to wygładzamy po raz kolejny. Coś dziwnego odkryłem, patrzcie. Jak robię to myszką, to wygładza. Nie? I to mocno. A jak robię to piórkiem... Ja tu mam tryb pod piórkiem, patrzcie, teraz wyostrzam. Klikam i teraz wygładzam. O kurde, kumplu, jak ja tu odkrywam jakieś wspaniałe rzeczy. Dobra, słuchajcie, wszystko już wiemy. Okej. Tak szczerze to mamy portal z Ricka i Mortiego, nie? Bardzo sprawnie to poszło. W sensie troszkę kombinowałem oczywiście, żeby to złapać, jak to się dzieje i jak to się robi, ale mamy portal z Ricka i Mortiego, słuchajcie. Dobrze mi się wydawało, więc to bardzo dobry znak. Coś tam już zaczynam łapać powolutku. Na swój sposób, bo tak jak mówię, ja to mogę robić pewnie 1000 razy inaczej niż się to powinno robić, ale ktoś mądry powiedział, że nie liczy się proces, liczy się efekt finalny, prawda? Więc dajcie szansę. <laughs> Musicie uwierzyć, będzie dobrze, obiecuję. Patrzcie na to, nie? Możesz zrobić wszystko, co chcesz, ale jaja. To jest bardzo ciekawe, w sensie tego chciałbym się na pewno wszystkiego nauczyć. I się jeszcze nauczę, spokojnie, ja się tego jeszcze nauczę, bo to jest genialne po prostu. Properties, zobaczcie, można sobie dodawać jakieś rzeczy. Dobra, portal już mamy, teraz robimy Evil Mortiego, albo nie, zróbmy sobie jeszcze Ricka. Pickle Ricka zrobimy, dobra, spróbuję zrobić Pickle Ricka, zobaczymy, jak nam wyjdzie, czyli sculpting, ok. Dobra, nie, nie, jednak jest... Okej, bo tu jest po prostu taki syf, rozumiem. Mogę to wygładzić. Dobra, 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 flatten coś tam, to jest smootha weźmiemy, żeby to wygładzić jeszcze bardziej. Cyk, cyk. Pickle Rick, mamy go. Teraz tak. Gdzie chcemy głowę? Chyba tutaj, nie? Chyba będzie rozsądniej. Okej, prawie. I spacja, dobrze, jest. Mamy to. Prawym nie mogę, kurde, jak tam? Dobra, nieważne, jest okej, jest okej. Żyjemy. Chłop, który jest zielony, bawi się po prostu blenderem. To jest najdziwniejszy pomysł, naprawdę. No, a nawet nic nie będę gadał. Ej, no to jest chamstwo. Skąd to nagle jakieś... Co to jest? Czemu jest... Co się stało z nim? Ja mam ci naprawdę ogromne pokłady nadziei w ten projekt, więc lecimy. Autosmooth, no tak z 0,3 wydaje mi się, nie? Jedno i drugie oko, cyk i cyk. To jest okej.
Zróbmy dziury, właśnie, dlaczego nie? Dobrze, mamy to. Teraz, oczywiście, że duża brew u góry. Dobrze, i teraz musimy oczywiście również wygładzić tutaj pod spodem. No i dobra, i teraz tak, możemy sobie oczywiście tutaj jeszcze zarysować, a nie, bo on to jest, okej, on tak z mordy jakby miał. Dobra. On ma takie grudy tutaj też, kilka takich grudek, więc ja sobie wezmę to grabem po prostu zrobię. Czy nawet tym hookiem, okej, raz, dwa, trzy. Też żeby nie przesadzić, nie? Jest okej, jest okej. I teraz tak, buzia. Ja bym to zrobił na wklęsłym chyba, wydaje mi się, nie? Trzeba dodać po prostu formy, nie? Żeby wypełnić tę dziurę z powrotem, która powstała na skutek tamtego. Dobra, dobra, ja tu się pomalutku, pomalutku dostosowuję już. Fill albo deepen. I fill to oczywiście wypełnia, deepen oczywiście pogłębia jeszcze bardziej. Mam tutaj wszystko gotowe niby. Auto smooth nawet wyłączę, cyk. O, teraz mi robi wklęsłe rzeczy w ogóle, co jest? Okej, dobra, miałem nie ten tryb pędzla chyba wybrany. Kurde, jestem na tym etapie i powiem wam szczerze, że mam problem z tym, żeby tutaj, jak to powiedzieć, no, żeby dorysować te zęby. Nie wiem dlaczego. Strasznie mam z tym problem niesamowity. Nie wierzę, ale zrobiliśmy to, ty. <laughs> Zrobiliśmy Pickle Ricka. Ja pierniczę. I nawet się udało. Nawet nie najgorzej. Tam gdzieś jeszcze język musi być w środku, nie? Już nie kombinujmy za bardzo, ale no zróbmy go też. Teraz to zaczynam rozumieć, kurczę. Czyli jakby nakładamy formę, a dopiero potem dokładamy do tego normalnie pędzlami. I ja na tym, na pewno na myszce też da się to ustawić, ale ja na piórku, jak nacisnę sobie w klawisz, to z automatu mi zamienia wypełnianie na usuwanie tego elementu i mogę sobie wygładzać rzeczy. Tutaj gdzieś chyba w tym miejscu, także lekko będzie portal zasłonięty, damy Mortiego, więc kurde, nie wiem ile nad tym siedzę, ale lecimy teraz z Evil Mortym, czyli z tym, po co tutaj przyszliście, ale po tym jak zmodelowałem sobie tego Pickle Ricka, już wiem mniej więcej z czym to się je i jak to zrobić dobrze, więc kurczę, jak możecie, zostawcie łapkę w górę i dajcie mi znać, czy chcecie więcej tej serii, będzie mi bardzo miło, naprawdę bardzo miło. I co? Lecimy z projektowaniem głównego elementu, czyli właśnie Evil Mortiego. Trzymajcie kciuki. Jestem, kurczę, coraz chyba lepszy. No nieźle, nieźle. Nie spodziewałem się w życiu, że to się uda. Dobra. Morty, powiem tak. No ma okrągły łeb, nie? Więc w sumie spoko. Teraz tak, weźmy sobie cyk, dyntopo oczywiście po raz kolejny, pyk. 2 piksele, bo to działa. To już chyba zrobimy w Photoshopie, tak mi się wydaje, więc spróbujmy. Dobra, mam go. Powiedzmy, że go mam. Mamy głowę Mortiego. On ma tak. Tutaj ma takie wklęśnięcia właśnie. Raz, dwa, ponieważ tutaj był element tego jakby tego kostiumu, powiedzmy tego, powiedzmy, że on tam będzie połączony jakimś elementem, jakimś sznurkiem, czymś takim. To jest podstawa pod kombinezon, nie? Tak wstępnie, z tego co widzę tutaj po tym, co mam przygotowane jako wzór. Tak jak mówię, no, robimy tylko od frontu, ponieważ no jeszcze nie potrafię renderować, ale spokojnie, nauczę się na przyszły raz. Już naprawdę podskiluję się i nauczę. Ma bardziej okrągły łeb niż wam się wydaje, tak szczerze. I teraz tak, on ma dosyć prostą mimikę twarzy, więc zróbmy tę twarz po prostu, nie? Super. I teraz bierzemy oczywiście smootha i no, wygładzamy to, nie? Dokładnie o to chodzi, o to właśnie chodzi, cyk. I teraz tak, tutaj jest oczywiście, że jego, jak to się nazywa? Opaska na oku. Dokładnie, opaska na oko. Ja bym tę opaskę nawet zrobił taką trochę bardziej wybrzuszoną, ponad włosy przede wszystkim. Dobra, to sobie weźmy piąteczkę i sobie zarysujmy oczywiście ranty tego oka, żeby nie było potem jajec, że coś jest niewidoczne albo cokolwiek. O kurczę, ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie. Wow. No, siema, co tam, bo akurat nagrywam. Dobra, wybaczcie, miałem bardzo ważny telefon, kurczę, wracam po jakichś 15 minutach, więc nie pamiętam, na czym stanęło. Dobra, Evil Morty, ewidentnie to widzę, jakby spokojnie, aż tak nie wyleciałem z tematu, nie? Cyk, ja tutaj muszę te wgłębienia narysować bardziej. Dobra, musimy tu narysować brwi. Jedna brew, będzie druga brew, jedna wchodząca pod jakby tę opaskę, dobra, dokładnie, dokładnie, dobra, mamy to. Taki ni to pozytywny, taki typowy uśmiech Mortiego, nie? Ni to pozytywne, ni to negatywne, nie wiadomo. Tu na pewno będzie od góry taki narzucony jakby, właśnie nie wiem, taki kaptur jakby to jest... Ciężko to nazwać, bo mam rzut z jednej tylko perspektywy, ale on ma taką formę, dokładnie, kaptura i odgórnie ma narzuconą na to kopułę szklaną, prawda? Dobra, nigdy nie miałem lepszej sytuacji niż teraz, nie? W sensie, wow. Nie spodziewałem się, że to się uda zrobić tak fajnie. Teraz... Dobra, o. No jestem w szoku, te procki naprawdę dają radę, kurczę. Naprawdę spoko. Pewno jest jakaś lepsza forma robienia tego, ale no nie znam żadnej lepszej w tej chwili, więc lecimy z tym, co mam. Co ja robię ze swoim życiem? Tak kurczę, ostatnio sobie zadaję to pytanie coraz częściej, nie? Powiem tak, no mogło być lepiej, ale zawsze to działa w dwie strony, więc mogło być też gorzej. Umówmy się, więc spotkajmy się w połowie, powiedzmy, że jest nie najgorzej. Dobra, ja to wrzucam do Photoshopa, przecieniowuję temat i myślę, że spotykamy się już, jak będę miał to pocieniowane, więc dosłownie za moment wracam. Jak jesteś tutaj nową osobą i nie subskrybujesz kanału, dołącz do ekipy, naprawdę będzie mi bardzo, bardzo miło. I mam nadzieję, że robota, którą tu wkładam, <laughs> jest widoczna. Lecimy. Siema, z tej strony Prozure, słuchajcie, naprawdę sporo pracy i sporo czasu weszło mi w cały ten projekt i na początku chciałem zrobić tylko Evil Mortiego, ale stwierdziłem, że ten portal i Pickle Rick tak dobrze poszły, że zrobimy taki fajny collab, fajny kolaż wręcz i Tak, wiem, dalej wspomagam się Photoshopem przy kolorowaniu, przy cieniowaniu i przy tym, żeby to całe miało formę i sens, ale jeszcze nie umiem na tyle Blendera, żeby tam renderować. Bawiłem się tym, kombinowałem. To całe nagranie miało ponad 3 godziny, dużo poobcinałem też. I fajnie, że raz, że ten procek od Intela 11 generacji sobie dał tak fajnie radę, bo naprawdę nie miałem żadnych lagów, nie uświadczyłem nic ze strony kompa, więc to naprawdę na plus. I co? Efekt finalny, mam nadzieję, że Wam się spodoba i napiszecie mi w komentarzu, co mogę robić w następnych odcinkach, bo jest coraz bardziej hardkorowo z tymi projektami. Voila, oto skończony Evil Morty Pickle Rick portal z najnowszego sezonu Ricka i Mortiego. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podoba. Sporo, bo Photoshopa nie ukrywam, że no musiałem to podkolorować. Mam nadzieję, że ta maska, to szkło w miarę wygląda. Troszkę się już spieszyłem z kolorem, ale dlatego, że chciałem się wyrobić jeszcze przed końcem dnia, bo jest cisza nocna, więc przepraszam Was, sąsiedzi. Słuchajcie, tyle ode mnie, ja byłem Prozure, wy byliście wy. To był Evil Morty, nowy portal i Pickle Rick, który gdzieś tam się może z nim przemyci za horyzonty swoich uniwersów, ale nic nie mówię. Zeszło mi się na tym dużo dłużej niż planowałem. Słuchajcie, jak chcecie więcej prac tego typu, sprawdzajcie sobie mojego Instagrama, Prozure Rysownik, wbijajcie na Discorda, Prozuraki. Co? Tyle ode mnie. Piszcie, co mam zaprojektować w kolejnych odcinkach, a jak macie jakieś wskazówki, to nie dawajcie łapek w dół, tylko piszcie mi proszę konstruktywne komentarze. Dzięki, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Cześć!